Dzień dobry, skurwysyny! Yeah. Moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, już wyszły, wyszedł zwiastun Shreka pięć. Chyba to jest... Ja pierdolę. Nigdy nie sądziłem, że to w ogóle jest prawda. Myślałem, że to jest fake. A to jest naprawdę prawda. Oglądajmy. Ach. Co to kurwa jest? What the fuck?
Hey, Magic Mirror, who's the fairest of them all? Why, Shrek, of course. Ah!
Ew, Dad!
Ooh, mommy like.
Ja tak nie zapamiętałem Shreka. Co oni mu zrobili, kurwa? Ja tak nie zapamiętałem Fiony, ja tak nie zapamiętałem. Chociaż nie, os- osioł może być, choć osioł jest jeszcze w miarę do wytrzymania. Wygląda jak ten, jak ten dziadek z tego mema, kurwa, gdzie on jest ubrany i idzie do szkoły i ma tą koszulkę taką y, A C D C, taką deskorolkę, kurwa, oldschoolową, kurwa. Co mi trochę tak przy, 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 kojarzy mi się właśnie z tym, kurwa, osioł. Nie pierdol, że to jest zatwierdzona animacja, nie. Kurwa, co oni mu zrobili? Jak, jak, to, jak ten Shrek wygląda?
Who's making this stuff?
Not me! Whoa! Shrek five, starring Mike Myers, Eddie Murphy, Cameron Diaz, and Zendaya? Oh, damn. Only in theaters, Christmas twenty twenty-six.
No to było popierdolone, kurwa. <laughs> To jest, kurwa, popierdolone, kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa mać, to ma siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę. Komentarze są, kurwa, wyłączone i ja pierdolę. Się nie dziwię dlaczego. pięć godzin temu, no to tak. Ja pierdolę.